Stable, klasycznie. Więc no, zaczynamy. Oczywiście sobie. Siup, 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 siup. Wychodzimy. I ten. Tak, już prawie. Tu, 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 ru, tu, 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 tu. Ru, tu, tu, ru, tu, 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 ru, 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 ru. Ogólnie to właśnie gramy w SSO bardzo często, bo ja ogólnie lubię SSO. To jest ogólnie bardzo fajna gra. I ja wam całego serca polecam. Jest ona grą bardzo fajną dla koniarzy i koniar. I więc naprawdę serdecznie ją polecam. Ogólnie teraz sobie zrobimy jakiś taki wyścig tego oto tutaj dziada. Tego babsztyla. Tak, więc klik. Halo. Klikamy w tego oto gościa. I trening. Siup. No ja się zgadzam na trening. No i dawajcie, no i jedziemy, jadymy my z tym. Halo, ale szybciej, no. Jezus Maria. Ogólnie teraz mi nawet nie chodzi o szybkość. Tylko mi tutaj teraz chodzi, żeby on się troszeczkę sprężył. Bo może dzisiaj on będzie miał po prostu jakiś taki trening bardziej wymagający, w sensie, bo on, znaczy chodzi o to, żeby po prostu Cinnamon się rozprężył, bo on planuje dla niego dzisiaj ogólnie jakiś parkurek taki trudniejszy, więc żeby on się troszeczkę rozprężył, nawet żeby troszkę, no. No i wyścig ukończony. I ten. Ogólnie zrobiłam mu na ostatnim live'ie Irokeza. I właśnie tak się on prezentuje. Ja uważam, że wygląda zaje fajnie, bo naprawdę to jest mega cute i to wygląda naprawdę świetnie. Ojej, przykro mi, ej, to smutne.
O Jezu. Dobra. Ale ogólnie ta rasa konia jest mega ładna i ma mega słodką. Jezu, co tutaj jest za jakieś zebranie koni dziwnych. Ale ogólnie ta rasa jest mega słodka, bo to jest taki kucyś, no nie? I ogólnie ten kucyś jest taki słodziutki, ma mega słodki ruch specjalny. Mega kocham, kocham po prostu lowciam. Teraz sobie zrobimy trening trek. Albo jakieś takie malutkie przeszkódki. Potwierdź. Albo w ogóle sobie zrobimy uje. Uje, uje. Dobra, nie, jednak uje odpada. Jednak uje to nie w jego stylu. On woli trek albo skoczki. Więc je poskaczemy. Tu, ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, ru, tu, ru, tu, ru, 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 ru. No, dobra. Zrobimy sobie teraz trening skokowy. Ja ogólnie teraz wymyślę parkour. Hopsa. Siup. Op. Jeśli będziecie chcieli tuto na mój parkour, to napiszcie tutaj pod live'em. Ja zrobię to na kanale. Hops, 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 hops. Turururu. Hopsa. Opa. Nie wiem ogólnie, co ja teraz robię, ale pewno na coś najeżdżam. Siup. Dobra, ogólnie teraz jedziemy do Moorland. Jedziemy sobie teraz do Moorland po to, żeby wygrać jakiś wyścig, bo może jest wyścig, a ja mam zamiar go wygrać. Więc teraz szybko pojedziemy do Moorland i będzie dobrze. Jezu, zawsze mnie spowalnia to, co tutaj się właśnie odwala. Zawsze w coś wjeżdżam. Idziemy sobie do Moorland właśnie. O. Hop, hop, z jakimiś własnymi moimi drogami dziwnymi. Bardzo dziwnymi, nie wiem. Jadę gdziekolwiek. Boże. Masakra, znowu gdzieś wjechałam w coś. W sensie konkretnie w krzesła. Jeśli mnie jakiś wyścig ominął, to już po prostu jest po mnie. Tak lubię te wyścigi w Moorland. One są naprawdę super, tylko się tutaj w ogóle klinuje, więc słabo.
Tu, ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, tu, tu. Okej, już prawie jesteśmy w Moorland. Mam nadzieję, że jeszcze nie było wyścigu, bo ja ogólnie kocham te wyścigi, właśnie jak już wspominałam, w Moorland. Więc no, jedziemy sobie speedem największym, jaki się da. Ogólnie teraz jak coś, widzowie, jedziemy do Moorland zobaczyć, czy jest jakiś wyścig jeszcze dziś. Dzisiaj mamy czwartek. O, będzie o 18:30. Jezus Maria, przepraszam was, ale tu nie mam gdzie postawić telefonu za bardzo. Ale Mistrzostwa Moorland będą ten. Będą z tego, co wyczytałam. Niestety wy tutaj nie możecie za bardzo zobaczyć, chyba że się ktoś doczyta. Tutaj 18:30. I właśnie będą wtedy. Rangi czempiona. Ej, co jest? Co to jest nowe jakieś? Punkty z... To żyje? Ej, dobra, odbierz. Dniowy lampion. Ej, ciekawostka. Dobra, nieważne. Okej, hej. Dobra. Jezus Maria, nie zwariuję z tym telefonem. Czekaj, na czacie piszę w ogóle. Hej. Nie wiem. Jezu, masakra. Jezu. Jezu, jaki ładny tam koń kupuje. Strasznie mi się spodobał. Taki ładny. Dobra, jedziemy do stajni. W sensie zamawiamy taksi. Idę spać jej. Tu, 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 tu. Tu. Tu, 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 tu. O! Och, dziękuję. Jakaś ranga czempiona. Cokolwiek to jest. O Jezu, jakie słodkie. Ej, to jest mega cute. Takie słodziutkie, malutkie. Jezu, co tu robi jakaś dziwna baba?
Mega dziwna baba. Wchodzimy sobie właśnie do stajni ogólnie. Moi drodzy. I ten. Jezu, ja nie zadbałam o swoje konie dzisiaj. Jezu, ja się zaraz popłaczę. On jest w dobrym stanie, a był w najlepszym, jak mi się dało. Masakra. Ja, co ja zrobiłam? Dobra, nie. Trzeba mu dać żreć. Tak, żreć mu trzeba. Trzeba mu dać pić. No. Okej, i trzeba go wyczyścić wreszcie. Okej, on widać, że się czuje okej. Brakuje nam tyle do sztuczki. W sumie prawie w ogóle nam brakuje do sztuczki nic. No brakuje, nie wiem, ile nam brakuje. W sensie no ten. Nie wiem czy... Dobra, nieważne, zrobimy tak. Zrobimy tak, że no. Zadbam teraz o wszystkie konie i po prostu tak będzie. Czyli... Nie, on się czuje tak źle. Nie, masakra. Do czego ja doprowadziłam? O, masakra. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 tu. Jezu, ja wszystkich koni przecież nie ogarnę. Okej, wiem, co zrobię. Dam sobie deskę ratunku i idę po pomoc jedną, w sensie sobie ją wykupić, bo masakra po prostu. Ja tyle nie ogarnę. Weźmiemy tak na 2 dni. Okej, tak na 2 dni weźmy. No i będzie dobrze, myślę. Mhm. Przynajmniej, żeby mi te konie ogarnęła. Ta baba. Z pomocy stajennej. Jezu, crazy boy. Pojedziemy sobie chyba teraz na... Jezu, ja nie wiem, na jakim koniu po prostu teraz pojechać, bo ten... Na Blueberry nie chce mi się jakoś szczególnie. Na Raven Candy też nie. Tak, Polish. Do niego mam komplet niby, ale ten mój fiord jest piękny. Więc bym wzięła go, ale... Jezu, dobra, dawno nie jeździłam na tym moim fiordzie, więc bym sobie na niego poszła, tylko najpierw go ogarniemy.
I będzie dobrze po prostu. Czy go dam mu żreć? Żreć, żreć, żreć. Pu, pu, ru, pi, du, pu, pi, pu, pu, pi, du, pi, du, pu, pi, pu. O, o, ma nowy poziom, nowy poziom, nowy poziom. Ui, nowy poziom. Slay. Okej. Wsiadamy sobie na niego. Illusion, chodź, jadymy. Pupi dupi du pupi pu, pupi dupi du pupi pu, pupi dupi du. Zobaczmy, bo ja mam ogólnie teraz mega mały wybór sprzętu. Bo jakoś tak dziwnie się to ułożyło. Po co kłamałaś, frajerko, w żywe mi oczy? Ciekawie bardzo. Ciekawie. Ej, chyba dam różowy zestaw. Myślę, że mu będzie ładnie. Tak, to będzie mega dobry zestaw. Dobra, tą kokardkę dajmy. O głowie też jakieś normalne troszkę. Ej, no ale takiej torby nie. Dobra, niech ta będzie. O Jezu, jakieś powiedzenie dziwne. Dobra, no. Dobra, nie, już chyba białe lepsze. Ale proszę. Slay. Slay, brzydkie jest to siodło. Slay to też jest brzydkie. Dobra, nie slay, trzeba iść do morza. Slay. Slay, trzeba mówić slay. Dobra. Okej. Trzeba do Moorland. A najpierw trzeba się wystylizować w jakiś kolorek. Och, dziękuję. Tak, ja gram cały czas. No gram, a co? O co chodzi? Dobra, nie, to nie na pewno. O, tak, ale bokaców to nie. Pamiętajcie, stroje bokaców są dziwne, chyba że jesteście na początkującym poziomie, możecie jeździć w bokacach, ale dosłownie lepiej naprawdę bokac lepiej odłożyć daleko w hen. Nie wiem, dlaczego jeszcze nie wywaliłam tych bluzek bokaców, bo są żenujące. Znaczy, kolor różowy jest ładny ogólnie, ale nie podoba mi się ich to logo.
No ja w sensie skończę się ubierać już zaraz, tylko muszę jeszcze zmienić to i zmienić toczek i ja zaraz będę już normalnie grała ogólnie. Ja zaraz, zaraz skończę grać, w sensie ubierać się. Ej, te oficerki są mega fajne i myślę, że mi pasują. Dobra, myślę, że te oficerki będą. I nie. Nie. Założę po prostu kwiatki na łebek. O, takie. Dobra. Myślę, że jest oki. A nie, jeszcze muszę zdjąć tylko kokardę z pięknej pupki mojego konia. Bo on tutaj nie pasuje troszkę. Zwierzaki, nie mam zwierzaków, okej. Nie, ja nie chcę. Anuluj, anuluj. Dobra. Slay. Idziemy. Jak coś, to ja już skończyłam się ubierać i teraz będziemy szli z moim kochanym tym Illusion na jazdę. Tu, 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 tu. Okidoki, slay, slay, rel. Slay, rel. Dobra, jedziemy ogólnie teraz do Morlan, dlatego że ten. Jedziemy teraz do Morlan, żeby po prostu kupić nowe siodło, które jest lepsze niż takie westernowe. W sensie ja lubię western, ale Jezu, po co ja wjeżdżam łupy? To jest takie dziwne. Ale w sensie chodzi o takie normalne siodło. Jezu, ja nie widzę tych murów. Żeby ono po prostu było normalne, nie takie westernowe, bo ono troszkę nie pasuje i jest za duże. Takie siodło westernowe myślę, że bym dała Crimsonowi, bo ten. No Crimsonowi bym dała, ale to nie wiem. Tu, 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 tu. Za 25 minut jest wyścig, a mój telefon ma 10%. Nie wiem, czy tego dotrzyma. Jak będzie 5%, to kończę live'a, naładuję telefon i będzie live. Więc no. Ale jeszcze się live nie kończy. Mam jeszcze 10%, więc spoczko. Pupi dupi du pupi pu, pupi dupi du pupi pu. Jezus Maria. O kurczę, zapiał. Okej. Jedziemy, jedziemy, jadymy my. Jadymy my, my. Już prawie jesteśmy. Slay.
Slay, już prawie jesteśmy. Hopsa, tu było? Nie, tu, nie, nie, tu? Nie, co? Chwila. Tu były te takie siodła za jeden zyły. Tak, to jest to, patrzcie. To jest taka super oferta, gdzie kupujecie siodło za jednego SC. SC, czyli Star Coinsa. I ono jest takie superowe. Więc ja nie wiem, jakie. Ja po prostu nie umiem opisać tego. Jest tak super, tylko problem jest w tym, że ten czaprak jest ujeżdżeniowy. <laughs> Więc tu jest problem, bo sami widzicie, jak to brzydko wygląda. W uśmiechu ubrana, taki mamut, kolejna zmiana, ja to ciężara. Ale w ogóle nie slay, to tak brzydko wygląda, tak nienaturalnie. Nie, dobra. To bez sensu, zmieniamy to na westernowy, tylko jakieś w miarę ok. Jezu. No i co dębujesz, koniu? No i co dębujesz? No. Ja się pytam, no ja przepraszam bardzo, ale. Ej, ale ten fiord jest ogólnie mega ładny. Pupi, dupi, du. No i co z parkurem, no? No slay. Slay, ale patrzcie w ogóle. Slay na ten parkurek, no. Slay. No to jedziemy. Hop! I no i zrzutka. I hop! No i fajnie. Takim wolnym galopem. Łup, pu, pu, bu, bu, du, bu, du. I łubu, budu. Jezus Maria, wyminęłam przeszkodę. No i fajnie. Dupi, dupi, dupu, pipu. No i za późno skręt. No i fajnie z kusa jedziemy kawaletkę. No i zrzutka. No i kolejna zmiana, ja tydzień się. Turu, tu, turu, tu, tu. Chodzę od rana, rana, w bryczesy ubrana, taki mamut. Kolejna zmiana, ja to koniara. Wiem, piosenka pięknie napisana. O Jezus Maria. Zambiję się, no i zrzutka. No i sraj taśma. Bu, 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 bu. No i to są. Tak, jestem koniem, of course. Ogólnie wiem, że to dziwne, ale ja uważam, że to jest świetny sport. O kur, zapiał. Ło! Jezus Maria. No i łupu du budu i łubu du budu, no i zrzutka. I łupu du budu, no i zrzutka. No i hop. I łup.
To fajnie, że jesteś psiarą. Ja ogólnie psów, no psy są słodkie. Ja ogólnie kotów się boję. Koni się nie boję, mimo że ważą 500 kilo niektóre, nawet, znaczy ważą więcej niż 600 albo 500 kilo, więc slay. Chodzę od rana, rana, do czasu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to koniara. Tu, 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 ru, tu, tu, ru. A, fajnie, że raz byłaś na koniu. Dobra, ludziska, kończymy tego live'a. Jutro chyba będzie, bo nie wiem, czy mi się chce dzisiaj drugiego live'a. Więc dzisiaj kończymy live'a i dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Więc pa! No wiem, że nie. Obiecuję, że będzie jutro. Znaczy, może nie obiecuję, ale postaram się, żeby był jutro. Chwila, jutro będę mogła. I będzie prawdopodobnie vlog ze stajni. Pa, pa! O kurczę, bo jak się to wyłącza? A dobra, już wiem.